W święto dziewczęta i młode kobiety kładą mały gorset różnobarwny lub pstry, starsze zaś płócienkowe różnobarwne spódnice, niekiedy z galonkiem u dołu, jasnym lub złotoszychowym. I owijają się wszystkie w białe długie rańtuchy, czyli prześcieradła, a na nogi obuwają trzewiki, zwykle przed kościołem dopiero, przez oszczędność, jeżeli z drugiej wsi odbyły drogę. Trzewiki czarne skórzane mają kokardę z czarnej tasiemki i wysokie na obcasach korki. Pod niemi są błękitne zwykle pończochy. Bardzo już rzadko widzieć można łapcie z kory, okręcone rzemieniem na onucach. Lepsze i odświętne ubranie zowią smatami kościelnymi. Dzieci chodzą boso i z gołą zwykle głową. Obleczone są w długie konopne koszulki opasane krajką. Na zimę odziewają je w starzyznę po ojcach, nie zawsze dokładnie przykrojoną. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej czytała Iwona Łukawska, Muzeum Okręgowe w Sandomierzu.